Cześć, mam na imię Błażej. Dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić kulę oraz pieska. Aby zrobić białą kulę, trzeba zacząć od nie białej strony, tylko innego koloru. W tym przypadku zielony. A żeby zrobić białą kulę, trzeba zacząć od innego koloru niż biały. Najpierw zrobimy sobie zieloną. Zaginamy tak. Później tak. Później tak. I tak. Jak widzicie, mam trójkąt. Trzeba przez cały czas robić trójkąty. Kolejny trójkąt. Tu jest trójkąt oraz tutaj. Kolejny trójkąt. Kolejny trójkąt. Kolejny trójkąt. Jeśli tak zrobicie, to jest źle. Trzeba zrobić tak. Oto zielona kula. Można ją podrzucać oraz wbijać w rękę. Znów złożymy sobie. Teraz pokażę Wam, jak zrobić pieska. Zaczynamy obojętnie od której strony. Najpierw musimy przekręcić, żeby była taka, no, kosa. Odliczamy trzy klocki. Raz, dwa, trzy. Zaginamy tak, aby powstało Takie coś. Można sobie zapamiętać, że to jest taki chłopek z fajną fryzurą. <clears throat> Zaginamy tak i mamy już głowę pieska. Teraz z takiego czegoś, z takiej linii odwracamy sobie pierwszy klocek od takiego kwadratu. Robimy tak. Później odliczamy od tego 4 klocki. Raz, dwa, trzy, cztery. Na piąty robimy tak, nie możecie. W tą stronę nie możecie, bo po prostu wyjdzie źle. Robicie tak i w tą stronę. Tak. Później odwracacie do góry. Odliczymy 3 klocki. Raz, dwa, trzy. Trzeci zaginamy tak. Teraz odliczamy 3 klocki. Raz, dwa, trzy. Czwarty zaginamy tak. Tu zaginamy tak jak tutaj. Tak oraz tak. I wychodzi nam piesek. Do widzenia w następnym odcinku.